O, Ashley zabierają! Bierz, bierz ją, bierz ją!
I got the key! I can get out!
<laughs> Mam kluczyk! Mogę wyjść! No i to przeszykujcie się na najgorszą część w tym residencie. Chodzi Ashley, kurna mać! Jakby tego było mało. Jestem prawie tego pewien, albo mógłbym się założyć, że Capcom umieścił to tylko dlatego, że żeby perwersyjni zboczeńcy mogli się w pewnym momencie popatrzeć na tyłek Ashley. Capcom, wy idioci. O! No ciekawe, co z tobą zrobię, co? Pomacam cię. Chodź, kochendo, dobrze, że ty nie biegasz. O, można cię zabić.
Morir es vivir, morir es vivir.
Jest sposób na zabicie ich, rzucając tymi... tym czymś w nich. Chyba na easy jeden, a na normalu dwa takie potrzeba wazony. O, patrzcie. A teraz sobie możemy... Oj, nie popatrzymy sobie na jej tyłek. Dobra, tu chyba mnie nie dopadniesz. A może jednak.
Morir es vivir, morir es vivir.
Dobra, chodź, kochendo, chodź, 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 chodź. Liczyłeś na darmowe te? Bzykanie? Nie ma. Zawsze i trzeba chodzić. Ty żyjesz! No to się trochę pobawimy.
Sí, quiero matar.
O, jest jeszcze jedno na szczęście. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Morir es vivir, morir.
O, chciałem się... Chciałem się już napić tego łyk, łyka złapać coli, ale niestety nie pozwolił mi facet. Ale teraz jest naprawdę dziwne, bo oni jak podchodzą się śmieją, to wygląda tak, jakby byli tymi gwałcicielami, tak się śmieją. <laughs> No trochę dziwnie to wygląda. Przy takim ich śmiechu. Dobra, operujemy. O nie, tego mi brakowało, machania Wiilotem dookoła. Hmm, teraz mamy dwa przy... dwie te wajchy i jednego ziomka. Są trzy latarnie.
¡Mátalo!
Matado. W tym miejscu są bezpieczne, tak? Popatrzymy się na tyłek. Chodź tu bliżej, chodź, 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 chodź.
Muere.
Muere, muere, muere.
No mam nadzieję, że cię trafię drugim razem. <clears throat> Chodź, pośmiej się ze mnie.
No dejas que escape de la isla vivo.
I jeszcze jedno. Chodź, panie, panie gwałcicielu, chodź tu. Kurde, szybki. Dobra, zabiłem go. Nic nawet nie zostawiałem. A, to szuję. Pokój trzeba pozwiedzać, bo wszystko to, co Ashley zbierze, będzie mogła później Leonowi oddać. No więc jakiś plus jest tej, z tego minimalnego biegania nią. To jest dźwignia. Kręcimy! Uuu. Ruszaj się. Ale kurde, jak na taką słabą kobitkę nieźle zapieprza z tą dźwignią. Widać, jakiej, do czego jest stworzona, albo co będzie jej przyszłym zajęciem. Będzie kręcić korbą. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Kręć tą korbą. Ale jak zapierdziela. Na lewo chyba, jak pójdę, nie ma za wiele. Może chyba tutaj rzeczy pobrać z szuflad. Velvet Blue, tu chyba nam Spinel, gdzieś naboje były. Butler's Memo, to jest Butler, to chyba lokaj jest. Czy coś w tym stylu. Pamiętnik lokaja tego. Lo, tego lokaja tego, jak to? Tego małego, Salazara, no. Kurdupla. Tak. Wiedząc, że pan Salazar nie ma żadnej rodziny, Sadler wy, wykorzystał jego silną wiarę w Illuminatosów, żeby zmusić coś tam, nie, żeby, żeby pieczęć tych Las Plagas uwolnić. No, za mało tutaj o fabule wspominam. Ci, co nie grali, no za wiele się nie dowiedzą. Wychodzi na to, że te pasożyty Las Plagas zostały kiedyś zamknięte przez przodków Salazara, właśnie w podziemiach zamku. Głęboko, głęboko w jaskini jakieś.
I Los Illuminatosi, właśnie ten cały ten gang popaprańców, który chcieli wcześniej użyć, jakieś kilkaset lat temu, zostali wygnani przez przodków Salazara i teraz Sadler, taki, taki oświecony, yy, wykorzystał wiarę tego frajera, tego kurdupla, żeby właśnie yy, otworzyć jaskinię i zacząć wykopaliska tych, tych, pla, yy, tych, yy, tych, tych pasożytów. No i w ten sposób jakoś odkryli, że, że te pasożytki wróciły do, e, do życia. Tam później jest wyjaśnione, w jaki sposób mia-, w miarę e, przeżyły. I jak doszli do takich dziwnych stworzeń, tak jak tutaj są, nie? No tak opisałem fabułę nawet. No, jestem z siebie dumny. A ja ten moment, te, tego momentu też nie lubię. Tak, to trzeba przepchnąć, poczekaj. Tylko w jakiej kolejności się tu wciskało te oto magiczne guziczki? Chyba tamten na koniec. Dobra, nie wiem, nie wiem. Spróbuję najpierw ten z brzegu. Tu jest guzik. Muszę otworzyć sobie przejście chyba tam gdzieś. Tam jest przejście dalej. O, w te, w tę stronę. To muszę koniecznie wziąć, bo to jest potrzebne. I chyba ostatni będzie ten. Aha! Jednak pamiętam jeszcze trochę tej gry. Sam siebie zadziwiam w pewnych momentach. To wsio, idzie szaszlej. Teraz jest tak niebezpiecznie. Ciemno się zrobiło, muzyczka nastrojowa. Czegoś się można spodziewać tutaj, nie? Wydaje mi się, że mam trochę za jasno telewizor ustawiony. Dlatego będę wszystko widział. O, mamy zbroję. Strasznie. O. O, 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 o. Dobra. Tu jest zagadka. Mamy... Mamy, jak to powiedzieć, układankę. Taką... Nie wiem, czy, nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś takie... Jak w moich czasach, jak byłem młody i chodziłem gdzieś do podstawówki czy gimnazjum, były popularne takie układanki, co yy, ośmio, dziewięcio w ogóle, yy, dziewięć pól, a osiem było Do przesuwania i jedno było puste i tak się przesuwało te kostki, żeby obrazy ułożyć. Pamiętam, że to było popularne, teraz nie wiem, czy to w ogóle jest... Da się kupić takie rzeczy. Dobrze, teraz ustawiamy. I tak, ja nie wiem w ogóle... Nie wiem w ogóle, co to za... Nie znam w ogóle ludzi, którzy mieliby z tym problem, bo naprawdę, tak jak przy poprzedniej zagadce z wisielcami, rozwiązanie jest bardzo proste. Wystarczy... Z wisielcami strzelałem, nie byłem pewien. Tutaj wystarczy odwrotnie do ruchu wskazówek zegara po kolei przekręcać te fragmenty, aż się ułożą. Zresztą sami zobaczycie, jak to wygląda. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak. O, gotowe. Eh. Dobra, i nie rozumiem naprawdę ludzi, którzy mają z tym problemy. Ja za pierwszym razem, jak to może układałem, to nie widziałem, ale później zauważyłem, że wystarczy obkręcać dookoła, żeby ułożyć tę ultra dziwną zagadkę. Nie wiem, czy to trzeba było... Nie, tego, tego kuferka może na razie nie otwieram. Zobaczę, czy... O właśnie. Czy nie ma czegoś innego do wzięcia. Stąd. Wszystko tutaj. Dobra, biorę to. Ups, źle wziąłem. Nie, kufra nie ruszam na razie. Na razie kufra nie. To. Aha. Myślałem, że najpierw ten mały się bierze. Dobra, teraz to muszę zabrać koniecznie, bo to jest drugi element ornamentu, który potrzebuję, aby drzwi otworzyć, to z mozaiką. Muszę uważać, bo przyszli panowie rycerze. Ła! Ale są strasznie wolni. To jest e, mój ratunek. Fuck, jak stąd wyjść? Whoops! Gdzie to było wyjście? Tu! Dobra. A teraz... Patrzcie, ten pan się tak dziwnie zamierza. Wcześniej stał normalnie. Trzeba unikać. Tak. Miejmy jeszcze więcej okazji do zobaczenia bielizny Ashley. O. Nie ma. Uciekamy, uciekamy z tego dziwnego zamku, której zbroje atakują. A później się rozpadają. Z tych całych emocji musiałem się napić. <laughs> Otwieram to gówno i, i wreszcie wrócę do Leona. Ha? Zaraz, chwilę, gdzieś to rozpoznaję ten symbol. Znalazłam coś wcześniej okrągłego. O mój Boże, jestem taka mądra. A teraz kręcę. Bo korbki to moje, to moja fascynacja. Jestem w sobie Ashley. O, ale kasa to jest. Magiczne przejście. Idę, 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 idę. I otworzyłem. Albo łam, jeśli mam się wcielać w Ashley.
Leon!
O, Leon, co za...
Ashley!
Co za romantyczne spotkanie.
You did good.
Dobra dziewczynka, dobra.
I'm sorry if I was...
Oh, don't worry about it. Come on, let's move on.
Nie, nie przejmuj się, że wpadłaś w pułapkę. No, a teraz idź mi zrobić kanapki. <laughs> Bo głodny jestem. Wyszło mi krócej niż się spodziewałem. Godzina. No dobra. Jak mówiłem, że tylko tak, to tylko tak. Będę dogrywał kiedy indziej. Zapiszę. Dobra, to było na tyle. Zapraszam na kolejne odcinki i cześć, trzymajcie się. Na razie.